Hej, siemanko, to Miazga szesnaście, witam was w, w kolejnej recenzji napojów na kanale. Dzisiaj napojem testowanym jest Oshee Wiedźmin o smaku tropikalnym. Wilga, lecimy. Napój otworzony, lecimy z testem. Ciekawe, co to będzie za smak. O, bardzo fajny, słodki, słodki owocowy smak. Jak co to są za, yy, za owoce? Jabłko. No nie, nie piszę, jakie to są za, za smaki, <clears throat> ale czuć jabłko. Tak trochę. Ciężko właśnie w takim miksie smaku wyczuć, co to są za owoce. Naprawdę jest to ciężkie, ale napój smaczny. <clears throat> Trochę może nawet powiedziałbym, że, że jest za słodki. No, za słodki, mógł być trochę kwaśniejszy. Fajnie, gdyby, gdyby Oshee wypuściło napój nie taki limitowany, tylko taki normalnie do kupienia, taki słodko-kwaśny albo kwaś, kwaśnawy, taki jak, jak cytryna. No wtedy to bym pił codziennie chyba taki. Bo uwielbiam, ja ogólnie uwielbiam kwaśne napoje, napoje, a ten, ten, te, te Oshee nie, nie ma, to nie jest złe, nie mówię, że jest złe, ale yy, mi akurat nie, nie jakoś tak te słodkie napoje, takie bardzo słodkie nie, nie przypasowują, jakoś to nie jest coś, co lubię. Jak mówiłem, wolę kwaśne. Przez to, że jest taki słodki, trochę za, zaniżę notę. Chciałem dać siódemkę, ale dam szóstkę, bo mogłoby być trochę k-, k-, mieć jakąś tą bardziej wyczuwalną nutę kwaśne, kwaśnowości, kwaskowości? No kwaśności ogólnie. Niby te owoce mają taki posmak kwaśny, ale jest tutaj bardzo dużo cukru. Czuć go od razu. Za dużo tego cukru jest. Kwa, e, kwaskowość powinna to być zdecydowanie. Czy napój polecam? Tak, dobry jest. Jeżeli na przykład macie, macie jakiegoś kaca czy coś, to dobrze jest wypić. Albo do, albo do, jakiego, do jakiejś wódeczki. Bardzo dobry napój. Yy, nie, znaczy wiadomo, że różni ludzie mają różne smaki. Innym może smakować bardziej słodki, innym bardziej kwaśny. Dlatego jeżeli ktoś uwielbia słodki, no to ten napój jest dla, dla tej osoby, ale mi on nie pasuje, mi on bardzo nie pasuje. Przez tą, yy, prze, że jest taki przesłodzony. Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Yy, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, to zmieścicie ten film, ten film zajmę. Zapraszam także na poprzednie filmy, na, na następne. Subskrybujcie koniecznie kanału, lajkujcie filmy, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem. Także do następnego, na razie, cześć, hej hej. Do następnej, do, do następnej recenzji napojów, elo.